Dzień dobry moi drodzy, witam Was dzisiaj w odcinku z Q&A, czyli pytania i odpowiedzi obiecane na Instagramie. Tam wrzuciłam Wam okienko do zadawania pytań. Swoją drogą zapraszam Was na Instagrama, tam dzieje się u nas dosyć sporo. Odcinek miałam nagrać z Oskarem, ale nie udało nam się zgrać dzisiaj w czasie, a ja już chcę mieć to nagrane, żebyście po prostu mieli co oglądać. Nie przedłużając już, myślę, że możemy przejść do pytań. Sceneria może nie jest zachwycająca, ale to jest jedyna wolna ściana, którą znalazłam na budowie, przy której nie stoją jakieś kartony ze śmieciami, wiadra z farbami, butle z gruntem i tego typu rzeczy, więc mam nadzieję, że ten cień, który się z tyłu za mną tworzy, nie będzie Wam przeszkadzał. Pierwsze pytanie, które praktycznie zawsze się pojawia, to jest, czym zajmujecie się zawodowo? I wiecie co, ja początkowo nie chciałam na to pytanie odpowiadać, bo twierdziłam, że to jest taka nasza sfera prywatna, nie do końca czuję się na tyle, żeby gdzieś tam się uzewnętrzniać, ale stwierdziłam, że jeśli tak bardzo Was to interesuje, bo jakby rozumiem, że pewnie chcecie się dowiedzieć, w jakiej branży pracujemy, skąd mamy kasę na budowę, no to stwierdziłam, że chcę być z Wami fair i Wam to opowiem, ale opowiem we vlogmasie, jeszcze trochę podtrzymam w napięciu. Chciałabym, żebyśmy w tym vlogmasie grudniowym, czyli w takich codziennych filmach, o ile mi się to uda, trochę się bardziej poznali, może trochę Wam o sobie, o nas poopowiadam, więc obiecuję, <laughs> że dowiecie się, czym zajmujemy się zawodowo już we vlogmasie. Kolejne pytanie to jest, ile Was do tej pory wyniosła budowa? I powiem szczerze, że my przestaliśmy liczyć i trochę tego żałuję, nie ze względu na to, że jakby chciałabym wiedzieć, na jakiej kwocie się zatrzymaliśmy, ale trochę ze względu na to, że nie mogę tego powiedzieć po prostu Wam, bo wiem, że ten temat jest bardzo interesujący dla wielu osób i chciałoby się to <laughs> wiedzieć. Natomiast ja troszeczkę uważam, że to i tak nigdy nie będzie zgodne z Waszą budową. Wiem, że ktoś chce może wiedzieć orientacyjnie, że to jest taki metraż i mniej więcej taki układ pomieszczeń, ale moim zdaniem nigdy budowa budowie nie będzie różna. Wiecie, każdy ma inny standard wykończenia. My Wam te kwoty podawaliśmy do stanu takiego deweloperskiego, gdzie mieliście podane wszystko, i instalacje, i hydraulika, elektryka, tynki, wylewki, gładzie, to jakby okna, dach, wszystko było podane, co do złotówki praktycznie. Co do złotówki też wyliczaliśmy ocieplenie domu, co do złotówki też wyliczałam sufity, materiały na sufity, bo tutaj no, Oskar to robi sam, więc Robocizna nam akurat tutaj odpadła. Gładzie Wam też ostatnio nagrywałam odcinek, ile za nie płacimy, bo gładzie i gładzie nie robiliśmy sami. Więc z takich najważniejszych rzeczy to wszystko podliczałam. Mam w planach jeszcze podliczyć, ile będzie nas kosztowało malowanie, bo to mniej więcej też może być takie, wiecie, orientacyjne dla kogoś. I jeśli chcecie bardzo, to zrobię podsumowanie też łazienki, łazienek. Nie do końca, no mówię, widzę w tym sens, bo każdy ma inny standard wykończenia. Dla jednego nasze meble, teraz ostatnio pisaliście pod odcinkiem, gdzie pokazywałam zabudowę meblową, że zapłaciliśmy kosmiczną kwotę i że nie chcecie wiedzieć, ile będzie kosztowała kuchnia. Więc no, nie wiem, czy to ma sens, ale jeśli macie ochotę, to nagram jeszcze takie podsumowanie, ale nie będę już liczyć jakby całości naszego domu, bo o ile rozumiem, że taki odcinek dla kogoś może być interesujący, nie wiem, ile zapłaciliśmy za naszą łazienkę, bo mniej więcej możecie sobie to przenieść na swoją i mniej więcej zobaczyć, jakie to są koszta. Tak zupełnie nie rozumiem, po co ktoś chce wiedzieć, ile wydaliśmy łącznie na całą chatę. To jest taka po prostu informacja, która do niczego się nikomu nie przyda. No chyba że dla zaspokojenia ciekawości. Przestaliśmy liczyć, odpowiadając na pytanie nie wiem, bo przestaliśmy po prostu liczyć. Jakie macie plany na kolejne miesiące? Plany budowlane oczywiście. Nasze plany budowlane na kolejne miesiące to jest pomalowanie domu, pomalowanie sufitów, pomalowanie ścian, założenie gniazdek elektrycznych i położenie podłogi. I to są takie plany, które są na najbliższe miesiące. No i jeszcze sufit w garażu, to też postaramy się, żeby w najbliższych miesiącach ogarnąć. I to jest tak naprawdę tyle. Nie jest tajemnicą, że nam kredyt się już dawno temu skończył i to, o czym teraz mówię, to już jakby są rzeczy, na które wiem, że w najbliższych miesiącach będzie nas stać, no bo farby mamy, podłogi mamy, rzeczy, musieliśmy teraz kilka rzeczy jeszcze dokupić do sufitów podwieszanych, ale to powiedzmy, że materiał też już mamy. No, kolejnym etapem na pewno będzie kuchnia, ale to zobaczymy, ile ona będzie kosztowała, czy zrobimy ją w jakiejś sieciówce, czy u stolarza, po prostu zobaczymy. Mam też w planach nagrać taki film podsumowujący, co udało nam się zrobić w tym roku, a co chcemy zrobić w roku przyszłym. Więc jeśli macie chęć posłuchać, to zapraszam do subskrypcji kanału, żeby nie ominąć tego materiału. Kolejne pytanie to, czy będziecie robić drenaż z rynien poza działkę?
I na to pytanie nie potrafię jednoznacznie odpowiedzieć, bo jeszcze nie dogadywaliśmy tego tematu z Oskarem. Gdzieś tam ten ogród to jest dla nas odległy termin. Szczerze mówiąc, też nie zagłębialiśmy się w temat, jakie są możliwości w ogóle tego drenażu i odprowadzania wody. Wiem, że są różne możliwości, więc myślę, że jak będziemy bliżej tego etapu, to zagłębimy się w ten temat i zdecydujemy. Ale coś na pewno będziemy musieli podziałać, no bo nie zostawimy tak normalnie tych rynien. Kolejne pytanie, czy w związku z obecnymi cenami prądu założylibyście pompę ciepła ponownie? No i tutaj powiem szczerze, że na pewno tak. My nie przewidywaliśmy w ogóle innej opcji. Nie braliśmy pod uwagę nawet przez chwilę peletu, ekogroszku, czy czegokolwiek, co trzeba by było obsługiwać. Ja już o tym wspominałam, ale my niestety większość życia z Oskarem spędziliśmy w bloku, gdzie wiecie, zawsze była ciepła woda, gdzie zawsze były ciepłe kaloryfery i nie jesteśmy nauczeni tego, że rano trzeba wstać, dorzucić do pieca, albo wiecie, podkładać w ciągu dnia i absolutnie to nie jest nasz klimat, więc u nas no, tylko i wyłącznie pompa wchodziła w grę, bo niestety gazu nie mamy. Nie ukrywam, że ta pompa ciepła wyszła nam bardzo, bardzo korzystnie, bo dostaliśmy duży rabat od Oskara Wujka, który zajmuje się montażem między innymi pomp ciepła. No i też dostaliśmy to dofinansowanie 7000, bo składaliśmy wniosek, o tym też nagrywałam odcinek, gdzieś tutaj Wam go wrzucę, jeśli ktoś jest zainteresowany tematem. Jeśli chodzi o ceny prądu, no to też nagrywałam na ten temat odcinek, że będą one większe. My na ten moment no jeszcze aż tak tego nie odczuwamy, no bo wiecie, nie mieszkamy tutaj. Aczkolwiek wydaje mi się, że jeśli prąd pójdzie w górę, to wszystko inne też. I nieważne jest tutaj, czy będziecie płacić większą ilość pieniędzy za prąd, którym się ogrzewacie, czy większą ilość pieniędzy za pelet, którym się ogrzewacie. Wydaje mi się, że jeśli prąd pójdzie w górę, to pójdzie wszystko, więc no tak, wybralibyśmy ponownie pompę. Kolejne pytanie to, czy zrobisz może jakiś filmik odnośnie zakupu działki, jak wybrać odpowiednią? Raczej nie planuję takiego filmu, bo my działkę, jak wiecie, już mieliśmy, nie do końca byliśmy zagłębieni w temat kupna. Na pewno zwróciłabym uwagę, czy jest woda, jak daleko <laughs> trzeba ją ciągnąć, bo czasami naprawdę wyceny do pociągnięcia wody to są kosmiczne kwoty i No ludzie nie biorą tego pod uwagę. Zwróciłabym uwagę na to, jaki jest rodzaj odprowadzania ścieków, czy jest to kanalizacja. Moim zdaniem najlepsze rozwiązanie. Raczej nie kupiłabym działki, gdzie nie ma możliwości postawienia oczyszczalni ścieków. Jeśli byłoby to szambo, no to moim zdaniem jest to średnio wygodne rozwiązanie, więc też na to bym zwróciła uwagę. Zwróciłabym uwagę na to, jaka to jest ziemia, w sensie czy nie jest jakaś podmokła, czy to nie jest jakaś glina, bo wtedy trzeba robić większe izolacje domu i generalnie taki rodzaj ziemi jest dosyć problematyczny. Oczywiście warunki zabudowy, czy tam miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, żeby sprawdzić, czy działka, która nas interesuje, będzie miała możliwość, będzie nam pozwalała postawienie domu taki, jaki nas interesuje. Sprawy służebności drogi, przynależności drogi, dojazdu i tak dalej, to też jest element, który bym sprawdziła. No i na pewno sprawdziłabym, czy jest internet, bo my niestety tego nie sprawdziliśmy. Przed budową domu okazuje się, że u nas internetu radiowego nie można zrobić. No i czekamy teraz na informację, czy uda się do nas podciągnąć światłowód i w jakiej kwocie. No bo być może się nie uda tego zrobić i będziemy skazani na internet taki, wiecie, mobilny typu tam Play plus T-Mobile, który zwykle jest beznadziejnym internetem i trochę mnie ten temat przytłacza. Tym bardziej, że nagrywam dla Was odcinki i potrzebuję mieć ten internet dosyć szybki, żeby odcinek nie wrzucał mi się na YouTube'a 5 godzin, tylko na przykład w 20 minut. Więc no myślę, że ogólnie w tych czasach to jest bardzo istotny temat dla każdego, nie tylko dla takich osób, które nagrywają, ale też nawet do tego, że wiecie, jak pracujecie zdalnie, no to też internet musi być dobry, więc na to też na pewno zwróciłabym uwagę. No i nie wiem co jeszcze. Nie znam się na działkach, ale to myślę, że takie najważniejsze elementy, które sprawdziłabym po prostu w pierwszej kolejności. Kolejne pytanie to jakie macie plany na ogród? I szczerze mówiąc, nie mamy jakoś planów takich konkretnych. Jak już będziemy ten ogród sobie robić, to na pewno pojedziemy czy to do mojej babci i dziadka na działkę, czy to do naszych przyjaciół, czy to do kogoś, kto po prostu tym ogrodem się jara i ten temat bardzo, bardzo go interesuje. No na pewno będziemy się inspirować typami roślin, bo ja w ogóle się na tym nie znam. To, co mogę powiedzieć, to nie bardzo chcemy tuje wokół działki. Wiem, że są różne fajne rozwiązania typu laurowiśnia, ale jeszcze nie zagłębialiśmy się tak konkretnie w ten temat.
I nie zdecydowaliśmy, co sobie posadzimy. Wiem, że niektórzy w ogóle przed budową domu obsadzają sobie działkę, no i to jest super rozwiązanie, bo jak już zamieszkacie, to te drzewka są jakieś, a u nas pewnie będą to takie małe sadzonki, jak się zaczniemy zajmować ogrodem. No ale też nie zajmujemy się tym ze względu na to, że nie mamy ogrodzenia, które też kosztuje, więc najpierw wolimy sobie tą działkę ogrodzić, wyrównać i dopiero się po prostu tym na spokojnie zająć. Mamy sporo wokół drzew. Na pewno chcielibyśmy, żeby ten ogród był w trochę takim bardziej naturalnym stylu, trochę takim dzikim, niekoniecznie takim, że wszystko jest ułożone od linijki i każdy kamyczek, wiecie, jest ułożony w dobrą stronę, tylko raczej tak bardziej w zgodzie z naturą, gdzieś może jakiś hamak. Fajnie by było, gdyby udało nam się postawić na ogrodzie jakąś balię czy saunę, no to taki już wymarzony nasz ogród, także takie plany, zobaczymy jak z ich realizacją. To, co mogę jeszcze powiedzieć na temat ogrodu i co wpisuje się chyba jeszcze w ogród, to to, że chcemy mieć dwa tarasy. Jeden tutaj jakby w tej części dziennej domu, przy salonie, kuchni i to będzie taki taras, który będzie dla gości, jakieś grille, imprezy, tego typu rzeczy. A drugi taras bardzo bym chciała zrobić przy sypialni. No i tam to jest taras przy lesie i tam marzy mi się, żeby stał jakiś fotel bujany, albo jakiś hamak, albo jakiś kącik do czytania książek, żebym mogła tam sobie wyjść i poćwiczyć rano jogę na macie. Och, no po prostu rozpływam się w marzeniach. Tam marzy mi się taki taras z deski kompozytowej, żeby był taki przytulny i taki ciepły. No, ale do tego daleko, chociaż no, 3 lata temu nie sądziłam, że kiedykolwiek pomyślę, że tutaj się wprowadzimy i że uda nam się ogarnąć tą budowę do takiego stanu, w jakim jest. Na przykład no, marzyłam o wannie, nie? Wanna to w ogóle było takie moje marzenie, tak jak teraz gadam o tarasie, więc może za 2 lata to będą tematy, na które normalnie będę nagrywać odcinek. Także trzymajcie za to kciuki. Jakie jest Wasze ulubione pomieszczenie w domu? Jeśli moglibyście coś zmienić w projekcie, to co? Jeśli chodzi o ulubione pomieszczenie w domu, no to moim ulubionym pomieszczeniem jest oczywiście łazienka, ale to dlatego, że po prostu jest ona już zrobiona. Mamy tam wannę, zabudowę, piękne duże lustro. No i myślę, że dlatego, że po prostu jest ona wykończona, a drugi raz na to pytanie odpowiem, jak już się przeprowadzimy i jak reszta pomieszczeń też będzie gotowa. Myślę, że mocnym kandydatem dla łazienki może być sypialnia albo pralnia, bo chciałabym też fajnie urządzić pralnię i myślę, że to też może być moje ulubione pomieszczenie.
A druga część pytania, jeśli moglibyście coś zmienić w projekcie, to co? Wiecie co, ja gdybym miała budować dom drugi raz, no to na pewno coś w układzie bym zmieniła, no to nie ma szans, że nie. Ale lubię ten projekt, naprawdę uważam, że jest fajnie rozplanowany. Gdybym nie miała ograniczonego budżetu, zrobiłabym większe pokoje, zrobiłabym drugą łazienkę przy sypialni, taką wiecie, prywatną i dodatkową i myślę, że to byłyby takie dwie rzeczy, które bym zmieniła. Dosłownie troszeczkę większe pokoje, bo te, które mamy, jeden ma 10 metrów, drugi ma 12 i one są ok, ale mogłyby być większe, więc myślę, że zmieniłabym to. Gdyby jeszcze był nieograniczony budżet, no to powiększyłabym garaż, powiększyłabym spiżarkę, powiększyłabym pralnię, żebym miała taką dużą, <laughs> żeby można było rozstawić deskę do prasowania. No i ta dodatkowa łazienka. A tak poza tym to chyba nic. Kolejne pytanie to w jakim stylu planujecie mieć wykończenie domu? No i myślę, że powoli możecie już zauważyć u nas, jak to wykończenie domu się kształtuje i w jakim mniej więcej stylu chcemy iść. Ja bym bardzo chciała, żeby tutaj było dużo ciepła, takiego czegoś, co sprawia, że czujemy się przytulnie. Chciałabym, żebyśmy wprowadzili dużo drewna do wnętrza, no i żeby było takie minimalistyczne, może trochę w stylu Japandi, żeby jak najmniej było na wierzchu, żeby to była przestrzeń, którą łatwo i szybko się sprząta. No i myślę, że to z takich najważniejszych rzeczy. Marzy mi się też duża beżowa kanapa albo jakiś narożnik. Zobaczymy, czy dam radę namówić Oskara na tak jasną kanapę, bo znając jego, to pewnie na przykład wybrałby kolor niebieski albo coś takiego. Także trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Kolejne pytanie to gdzie znajdujesz inspirację na urządzanie Waszego wnętrza? I głównie jest to Instagram. Wiem, że sporo osób siedzi na Pinterestie, ja na Pinteresta praktycznie w ogóle nie wchodzę i u mnie jest to głównie Instagram właśnie. Kolejne pytanie, na jaki kolor ścian się zdecydowaliście? No to na ten temat było już kilka <laughs> odcinków w zasadzie i jest to Cotton Candy od Beckersa. Kolejne pytanie to mamy działkę, z jaką kwotą zaczynalibyście budowę? I to jest bardzo ciężkie pytanie. My zaczynaliśmy budowę domu z kwotą 150 tysięcy.
No i uważam, że to była duża kwota. Uważam, że można zacząć budowę z mniejszą kwotą. Jakbym miała kwotę na fundamenty, to myślę, że zaczęłabym budowę. No i po ogarnięciu fundamentów wtedy wzięłabym kredyt na resztę. No wiadomo, że im mniejszą kwotę macie, tym pewnie większy kredyt będziecie musieli dobrać. Chyba że pytasz tutaj o taką sytuację, żeby budować bez kredytu. No to myślę, że na ten fundament, no to też bym zaczęła, ale wtedy brałabym pod uwagę to, że ta budowa nie będzie trwała 2 czy 3 lata, a raczej 5 albo 10. No to też zależy od tego, jaką kwotę jesteście w stanie odłożyć w ciągu miesiąca, bo jeśli jest to na przykład 1000 czy 2000 złotych, to raczej bym nie zaczynała, no ale jeśli jest to 10, no to myślę, że na spokojnie już bym się za to wzięła. I ostatnie pytanie na dzisiaj, bo widzę, że już nagrywam dosyć długo. To gdzie będzie stała choinka? Pozdrawiam serdecznie, uwielbiam Cię oglądać. Dziękuję bardzo i również pozdrawiam. Jeśli chodzi o choinkę, to my mamy sporo tych miejsc, gdzie będziemy mogli ją podłączyć. W ogóle jak robiliśmy elektrykę i mieliśmy rozplanować gniazdka w salonie, no to pierwsze co, to było pytanie, gdzie będzie stała choinka? No to ja wiecie, mając charakter mojej mamy, która wiecznie wszystko przestawia i wiecznie robi remonty i wiecznie jest jej w mieszkaniu nudno, no to stwierdziłam, że może tam, może tam, może tam, może tam. I tych gniazdek przynajmniej mamy 5, ale takie główne miejsce, przy którym chyba najczęściej będzie stała ta choinka co roku, to jest pomiędzy telewizorem a pomiędzy stołem. W sensie, jak znacie nasz salon, to na tej ścianie z telewizorem mamy tam gniazdka właśnie do szafki RTV. Po prawej stronie są drzwi wejściowe i gdzieś tak pomiędzy tym jest takie gniazdko, które idealnie się nada na choinkę. Bardzo w centralnej części salonu, pomiędzy praktycznie salonem a jadalnią i kuchnią. No, myślę, że dosyć spora choinka się tu zmieści i szczerze mówiąc już się nie mogę tego doczekać. Co prawda no, w tym roku jeszcze to nie nastąpi, ale liczę bardzo, że w przyszłym roku będzie to już prawie pewne. Także tym świątecznym akcentem, słuchajcie, chciałabym Was jeszcze raz zaprosić do subskrybowania kanału, z tego względu, że w grudniu będą pojawiały się codzienne filmy, będą to vlogmasy, czyli takie odliczanie do świąt. Oczywiście jest to kanał budowlany i wnętrzarski, więc no myślę, że nie będziemy jeszcze na tym etapie kanału piec świątecznych pierniczków, ale coś tam świątecznego na pewno się pojawi. Także dziękuję Wam bardzo za pytania, za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!